Cześć, ja się nazywam Florian, a w tym filmie pokażę Ci, o co chodzi z przecięciami się wykresów funkcji. Mamy tutaj zadanie 50, gdzie mamy polecenie, że funkcja kwadratowa jest określona takim wzorem, mamy też funkcję liniową daną drugim wzorem oraz trzeba policzyć współrzędne punktów, w którym te wykresy się przecinają. I to jest naprawdę proste zadanie, pod warunkiem, że się wie, o co w nim chodzi. Czyli my chcemy zobaczyć, kiedy te funkcje przyjmują takie same argumenty i takie same wartości, czyli przyjmują takiego samego x i takiego samego y. Czyli jednym słowem ja muszę przyrównać f od x do g od x. Czyli tutaj, jak będziemy mieli teraz wykresy dwóch tych funkcji, czyli jedna to będzie funkcja kwadratowa z ramionami do dołu, druga to będzie funkcja liniowa, która jest malejąca, to ja chcę znaleźć te miejsca, gdzie te wykresy funkcji się przecinają. No dobra, czyli zapisuję minus x do kwadratu plus 2x plus 3 musi się równać minus x plus 5. Czyli tak, może dam wszystko sobie na stronę prawą, czyli będę miał 0 równa się x do kwadratu, tutaj minus x i jeszcze minus 2x, czyli minus 3x i tutaj 5 odjąć 3, czyli będzie plus 2 równa się 0. No i tak, a jest 1, b to minus 3, c to 2, czyli zapisuję, że delta to minus 3 do kwadratu 9, odjąć 4 razy 1 razy 2, czyli po prostu 9 odjąć 8, czyli to będzie 1, pierwiastek z delty to też 1, no i mam x1, czyli minus b, 3 plus 1 na 2, czyli to będzie po prostu 2, oraz x2, 3 odjąć 1 na 2, czyli 2 na 2 to 1. No i tak, już mam te xy, czyli już mam te argumenty, gdzie te funkcje przyjmują te same wartości, czyli mam już jeden punkt, czyli mam x równy 1, tutaj x równy 2, tylko jeszcze muszę znaleźć y. I teraz nie ma znaczenia, czy postawię do tej pierwszej funkcji, tutaj, czy do tej drugiej funkcji, i tak wyjdzie mi ten sam y. Czyli teraz może prościej będzie do tej funkcji liniowej, czyli mam g od 1 to będzie minus 1 plus 5, czyli 4. I tutaj g od 2 to będę miał minus 2 plus 5, czyli 3. Czyli mam tutaj y równa się 4 oraz y równa się 3. Czyli mam teraz współrzędne punktów, w których przecinają się wykresy funkcji. Czyli pierwszy to jest 1, 4, a drugi to po prostu 2, 3. I za coś takiego mielibyśmy 3 punkty na maturze, czyli tak naprawdę jest to zwykłe równanie, tyle że trzeba trochę bardziej na początku się domyślić, o co autorom zadania chodziło w tym poleceniu.